Sponsorem programu jest firma Franke Polska, producent sprzętu AGD oraz zestawu uniwersalnych akcesoriów do kuchni.
Sponsorem programu jest firma Natello Beata Maciak, dystrybutor ekologicznych myjek na suchą parę do czyszczenia każdej powierzchni.
Sponsorem programu jest firma STOLKAR. Kuchnie Twoich marzeń.
Jesteśmy na basenach Wisła. Zjeżdżalnie, tory przeszkód. Tutaj są szafki na zewnątrz. No widzę. Chodzę. Na basenach Wisła jest też część piaszczysta, taka mini plaża. Widzisz tutaj na trawce obok ludzie sobie piknikują, leżą na leżakach. Tutaj też są te zjeżdżalnie i baseny o różnych głębokościach. Naprawdę widzę tutaj sporo rodzin. Można sobie tutaj bardzo przyjemnie spędzić przynajmniej z pół dnia z rodziną, będąc w Wiśle. Ogromne zjeżdżalnie w Wiśle, a proszę bardzo, tutaj widzę kolejka chętnych z pontonami, żeby zjechać. Naprawdę przyjechanie tego tutaj, zawijasy tutaj i jeszcze tam do góry ciągnie, naprawdę wow. Jemy z widokiem na kolejkę. Mateusz ma smażony ser. Zagroda z zwierzętami w Skolnitach.
I jesteśmy.
<laughs> Tak.
B. B. Moje tak
Przesłodziutkie, no. Wow. Hopsa, pięknie. I przełóż rączki. Jedna rączka do przodu. Pięknie. I druga. Ja cię teraz przybliżę do nas.
Patrz, jakie to są ładne.
Serwetki, no.
Bardzo mi się podobają.
Przepiękne serweteczki, no. Tak, ta ma prawie 100 lat, wiecie, dlatego tak wygląda.
W tak zwanej Trójcy Beskidzkiej.
Jaka
Kukusiu, to jest zabytek. Pomyśl sobie, że coś przetrwało aż 100 lat.
Ja.
No widzisz, bardzo o to dbano i przetrwała. Wełniane.
Mama nie...
Popatrz, jakie buciki zrobione z koronki, licia z szydełka. Uwierzyłabyś, że ktoś to robił szydełkiem?
Co? Nie.
Musiał się napracować na tym. Patrz, jakie piękne wzory. Popatrz, Matysia, tutaj jest szydełko.
To się... Mama ma takie malutkie kolonki.
Dostaliśmy przystawkę. Mateusz sobie zamówił przekładaniec góralski. Dla dzieci pierogi po pół porcji. A dla mnie jadło drwala, czyli placek ziemniaczany z gulaszem. Trzymaliśmy się tutaj na przełęczy w Wiśle, dlatego że chcemy zobaczyć punkt widokowy, który znajduje się tylko 15 minut drogi stąd, ale oczywiście już jest tutaj zakaz i jest taki kawałek takiego szlaku, głównie w cieniu, więc będzie nam przyjemnie tutaj po prostu iść. I ciekawa jestem, jaki tam będzie się widok rozpościerał. Jest zielono.
Tato, do domku. Znalazłam cztery miejsca. Gdzie ten domek?
No pewnie gdzieś tam w lesie nie widać go, wiesz, bo tam było zielono bardzo. Tutaj jest ogromny ogród z placem zabaw, z miejscami do siedzenia. W Willi Natasza i Maria jest też basen. Głębokość 110 cm, więc super dla dzieci.
Będziemy się udało, bo teraz ludzie już przyjdą.
Moja twarz jest mokra.
Nie?
Zbyt mokra nawet. Zuma!
Jesteśmy na rynku w Wiśle.
Zuma!
Dziewczyny, gdzie idziemy? Lila, Matysia?
Ale kwiatków Lego. Ga, ga, ga.
No biegnij. Co Mateusz, tak spełnienie twoich marzeń z dzieciństwa?
To są nie wiem, czy wszystkie i byli. Są na różne, zobacz, że tutaj różne rośliny.
Mi się dawajcie cytat.
Jest coś jeszcze? Ze świętami, z bałwanem pewnie, z zamkami.
Mi się nie kojarzy z bałwanem. Zobacz.
I tu nie brała się zupka. Mamo, co tam mamy tu?
Na terenie Muzeum Beskidzkiego jest również mini skansen. Jest tutaj parę budynków w środku, do środka, w których można wejść.
Chcemy zobaczyć szkołę.
Tu jest kuźnia.
Chcemy zobaczyć szkołę.
I szukamy szkoły. Chodźcie, szukamy szkoły, tak?
Tam szkoły.
Jesteśmy we wnętrzu czego, dziewczyny?
Tak.
Na terenie Muzeum Beskidzkiego.
No suknia fajna.
Jesteśmy w bawialni Bąbel Cafe, która jest położona w Katowicach i jest to bawialnia rodzinna. Mają coś, czego nie mają większość bawialni, na przykład z Krakowie, z którego podchodzę, czyli ogród. I tutaj popatrzcie, jak to jest pięknie. Jest kuchnia błotna, ścieżka sensoryczna, dużo domków do zabawy. I naprawdę tutaj można sobie odpocząć na leżaczkach i przy stolikach można sobie coś pysznego zjeść. To jest super miejsce, żeby sobie się po prostu zrelaksować z dziećmi. No cześć! Dzisiaj śpimy w apartamencie. Tutaj mamy jedną sypialnię. Tutaj jest taki mały kącik. Tutaj jest taki malutki aneks kuchenny.
Nie.
Dziewczyny, pokażę ci swoją sypialnię?
Tak. Nie, to jest moja sypialnia.
Tutaj niestety już dzieci poskakały. O Jezu.
Moja sypialnia i Patrycji.
Twoja i Patrycji, tak? A tutaj jest taka malutka łazienka. I jakby ktoś się zastanawiał, kto tu siedzi, to jest Patrycja. Jest pralka, zmywarka i mała lodówka. I też gdzieś tu, o, jest piekarnik. Tutaj jest 40 cm, tam dalej głębokość 80 cm. Tutaj taka super ścianka, tutaj przebijaki dla niemowlaków. I najważniejsza rzecz, tutaj jest generator fal, basen fala. Tutaj jest akurat dużo ludzi, ale na zewnątrz jest basen otwarty z różnymi zabawkami dla dzieci, zjeżdżalniami. Na zewnątrz jest też dużo leżaczków. Na terenie kompleksu jest też bar, gdzie można sobie coś zjeść.
Strefa dla niemowlaków tylko 10 cm wysokości i jak widać mogą się tu bawić nawet małe dzieci. Tutaj na terenie kompleksu jest jeszcze strefa piaskowa. Tutaj są zabawy dla dzieci, a tutaj jest też boisko. Mamy wodziankę, czyli to jest zupa chlebowa z czosnkiem i grzankami. Nigdy nie jadłam jeszcze wcześniej, jestem ciekawa, jak smakuje. Taki super ogródek w restauracji Modra. Możecie sobie zobaczyć bardzo dużo miejsca, idealne na jakieś imprezy rodzinne. Jesteśmy w Alele. To jest park przygód w Wilkowicach, niedaleko Tarnowskich Gór. Jest tutaj mnóstwo urządzeń dla dzieci, jak i park liniowy, mini zoo. Jest tutaj bardzo zielono. Tutaj tam dalej jezioro.
Mamo, dlaczego idzie? O nie!
Nadchodzi. Rzucimy jej? O. Masz. <laughs>
O nie, on nie ma.
Jeszcze je, a jeszcze tamten nie ma, tak? Na terenie parku przygód Alele jest również park liniowy dla dzieci od lat 3.
Idziemy!
Na terenie Alele znajduje się również mała gastronomia. Możemy zobaczyć, co tu sprzedają. Alele jest kreatywna również przestrzeń. To są różne urządzenia, które wymagają pomyślenia, jak to się robi, te dziwaśni kukuchy kombinują.
Tu Lila, a tu Lila.
Śpimy w hotelu trzygwiazdkowym w Zabrzu, nazywa się Alpex, tak?
A tu Lila.
Mamy pokój z dostawką, taki nam wystarcza.
A tu ja. A ja tu, a ja mamą, a ja mamą.
Jest dobrze. Ty z mamą, dobrze. <laughs> Duża szafa i łazienka.
Właśnie dzwonią zapytać się, kiedy będzie. Zapytamy się jeszcze dlaczego dzwonią.
Pozwólcie mi wykazać, jak wplątaliśmy się w historię naszego wszechświata.
To jest gławica. To jest meteory.
Galaktyka.
Galaktyka. Basen.
Jesteśmy w kolejce gondolowej LK nad Parkiem Śląskim. Do wyboru jest dwie opcje, albo taka kolej gondolowa, albo taka krzesełkowa, ale dla ludzi powyżej 1,25 m. Ile już prawie tyle ma, prawda?
Tak.
Przyjazd w jedną stronę trwa około 15 minut i polecamy jeździć tutaj głównie wtedy, w niesłoneczne dni, bo gondole nie są klimatyzowane.
Mama, ile skończę Mama, Już zaraz wyszedł.
Wiem, tutaj jeszcze popatrzcie kolejka.
Ale będziemy jechać w drugą stronę.
Tutaj jest zagroda z dwiema alpakami, ale chyba się schowały w cieniu spryciule. Przed chwilą jedna biegła.
To jest Kenza, to jest...
<laughs>
Mama i tata!
Tutaj śpimy w hotelu Imperium dzisiaj, w Pszczynie.
A tutaj tato, to mój.
A tu jest sypialnia dla dzieci i jest klima.
Niech mi
O.
nie.
Przyjechaliśmy do Pszczyny i przechodzimy sobie teraz tutaj lasem do żubrów. Jest super, bo jest tutaj mocno zalesione, jest 30 stopni. Kolejny dzień. Poznaj króla puszczy.
On jest naprawdę mniejszy od...
Tutaj to jest mały żubr, wygląda jak mała krówka, widzisz?
Ale gdzie jest to zwierzę?
Góry. Widzisz? Tu jest myszołów.
Nie upieraj się.
Dzisiaj żubry są bardziej aktywne, bo jest 20 stopni, a nie 32. I sobie tutaj dojadają. To jest cały rodowód, widzę wszystkie imiona na P. Nie, on tego nie może.
Nie.
Chodź, chodź dalej, zobaczymy, co tam jest.
Patrz, jakie ma oczy wielkie.
Chodź. Herbaciarnia w Pszczynie. Budynek herbaciarni w Pszczynie. Położony w tak przy uroczym miejscu.
Pasika, nie bój się. Wywierzę z herbaty.
Jeden torcik. Drugi torcik w herbaciarni. I ogromny litrowy imbryk herbaty.
Syna! Syna! A dlaczego mieszkał na dole?
No widzę właśnie ogromny, nie?
A jak mu się to mieści?
Na rynku w Pszczynie. To jest mały ryneczek, ale całkiem jak widać zazieleniony, co jest rzadkością teraz w Polsce. Tutaj zaraz obok jest pałac i park zdrojowy, tak samo skansen, więc wszystko jest bardzo w bliskiej odległości i sobie chodzimy tutaj pieszo.
Popatrzcie, to są różne urządzenia, które były wykorzystywane w rolnictwie. Śrutownik, prasa do słomy, młocarnia. Ja to jestem jednak skanseniarą. Strasznie mi się podobają takie domki. Po prostu wygląda, jakby ktoś w nich mieszkał. Tam są jakieś figurki w oknie. Idą moje dwie skanseniary.
Już wiem, może schowali go w dzbanku, żeby nie było go widać.
Tutaj jest kolekcja uli z różnych regionów.
Sponsorem programu była firma Stolkar. Kuchnie Twoich marzeń.
Sponsorem programu jest firma Franke Polska, producent sprzętu AGD oraz zestawu uniwersalnych akcesoriów do kuchni.
Sponsorem programu jest firma Natello Beata Maciak, dystrybutor ekologicznych myjek na suchą parę do czyszczenia każdej powierzchni.